Halo, halo, siema, siemano. Dzisiaj będę mówił, gdzie można zrobić darmowe NFTs i można je mieć w ogóle w MetaMask portfelu, w wallecie i będą one twoje, to takie ala gier. Jak ktoś grał w World of Warcraft, to wie, o co chodzi. Po prostu jak masz tutaj coś, to po prostu będziesz trzymał to dla siebie cały czas, tak? Nie to, że jak w World of Warcraft będziesz miał, ale to będzie na serwerze World of Warcraft, tam WoW, nie? Tylko będziesz to miał dla siebie, to będziesz mógł tym dysponować, sprzedawać to na tym. I gdzie można te NFT zrobić? Najlepsze miejsce jest na takie właśnie NFT, to nazywa się Decentraland, tak? Ta właśnie gra, ten metaverse, gdzie można właśnie kopać tutaj meteoryty, tak? Tam właśnie meteoryty widać i po prostu tutaj w tej właśnie niebieskiej maszynie tutaj robić właśnie te NFTs, tak? I tutaj najpierw trzeba właśnie tego kilofa uzbroić, to też może być NFTs. Jak nie chcesz tego robić, to nawet byś mógł to sprzedać na marketplace, nie? Wiesz, o co chodzi. Tylko kopać, kopać i sprzedawać, jak chcesz zrobić jakieś pieniądze, wiesz. I tutaj w tym, tutaj mamy NFTs, patrzcie. Tu kopiemy, kopiemy i NFTs. Jak to zaczniecie to właśnie grę, to właśnie proponuję tutaj, żeby właśnie posiedzieć, pograć i właśnie wziąć te darmowe NFTs wszystkie, wiesz, i potrzymać je z 5-10 lat, wiesz. Wiecie, karty Pokemona, no nie wiadomo, czy to kiedyś w przyszłości będzie warte jakieś pieniądze, wiesz? A to za darmo jest i po prostu ta gra ostro jest popularna i po prostu ludzie tam kupują działki za miliony złotych i tutaj jest dobra właśnie przyszłość, tak? Także właśnie Decentraland, ta właśnie ta gra ma swoją walutę, która kosztuje 3 dolary, tak? I w ogóle ona urosła w ciągu, patrzcie, ile ona urosła, no w ogóle masakra, patrzcie, 29 tysięcy w ciągu <laughs> 5 lat. <laughs> Okej, w ciągu roku czasu urosła 2000, tak? Jak ktoś by przewidział, że ten właśnie Metaverse Decentraland pójdzie w górę i będzie taki popularny, to by, kurde, zarobił, kurde, fortunę, by milionerem by był, no, praktycznie, no. I ta gra właśnie mówię, patrzcie, jaki tu był skok, nie? Widzicie? Jaki to był skok Metaverse, Metaverse. Jeszcze Facebook kupił Metaverse, znaczy nazwę, zmienił nazwę na Metaverse, nie kupił, sorry. Tutaj dalej poszło w górę. I teraz ludzie właśnie na tym właśnie robią pieniądze i biorą właśnie darmowe NFTs. Jak jeszcze ktoś mnie słucha, a nie zrezygnował ze słuchania jest tym, to wam powiem jeszcze jedną grę. Nazywa się ta gra w ogóle Axie Infinity. Tak? Tutaj ta gra jest płatna. To te Axies, czyli te takie potworki, te są płatne, tak? Raz, dwa, trzy trzeba je mieć. W to grę się trzeba wkupić.
Nie można w nią grać tak o sobie za darmo. Trzeba za nią zapłacić kupę, kupę pieniędzy, tak? Trzeba mieć trzy potworki i robić bitwę razem. Później za tę bitwę, jak wygrasz, to będziesz miał taki love potion i za to love potion będziesz mógł z nimi się krzyżować i one będą po prostu rodziły, w skrócie mówiąc, nowe takie postacie, które będziesz mógł sprzedawać na takim właśnie markecie jak Marketplace, tak? Ale teraz zobaczmy, ile ludzie za to zarabiają, sprzedają. Patrzcie, 182 dolary, tak? 86, 116, 150 dolarów, 256 dolarów. Widzicie, najtańsza jest 43 dolary, tak? Czyli ile to jest? 4 razy 5, około 250 zł. Najtańsze takich postaci, a trzeba ich mieć 3. Czyli włożyć około 1000 zł właśnie w tą grę, żeby w nią właśnie grać i zarabiać właśnie te właśnie postacie. Te postacie są właśnie NFTs też, tak? I później można je krzyżować i je właśnie sprzedawać. I tutaj jest właśnie ciekawa rzecz, bo ludzie w Filipinach, w Afryce czy w Indiach zarabiają ogroma pieniędzy. Ponad na przykład 5 do 4 tysięcy złotych na miesiąc. Grają właśnie w tą właśnie grę. Rzucają pracę i wszystko. Rządy filipińskie chcą właśnie opodatkować tą grę, żeby ludzie płacili jako po prostu pracę podatek od tej gry, tak? I dlatego tutaj właśnie te Axie Infinity, a ta gra jest bardzo, bardzo popularna i tutaj można właśnie sobie się wkupić w te NFTs i lepiej się opłaca niż na tym właśnie OpenSea Market, gdzie jest dużo skamów. Grupa ludzi też może właśnie wyskamować, robiąc swoje właśnie historie sprzedaży, tak? I swoje NFTs, tak? I tutaj też może być problem. To właśnie takie gry jak Decentraland, tak? Takie gry jak Axie Infinity, tutaj jest bez ryzyka, tu sobie możecie poprztykać, tam takie rzeczy, tak? A jak to chce być szalonym i dać kasę i kupić takie ten, to lepiej dać w Axie Infinity, pograć sobie i za miesiąc czy 2, 3 miesiące kasa się dla ciebie zwróci, bo zacząłeś grać i twoje Infinity się będą sprzedawały Axie na markecie i będziesz też z nim miał kasę. A nuż widelec w przyszłości jeszcze zrobisz z tego pieniądze, będziesz miał więcej niż w swojej pracy i może pracę rzucisz, tak? Jak jesteś sam, nie masz co robić, kurwa, czemu nie? Pozdrawiam chłopaki, na razie życzę powodzenia i dziewczyny także, jak słuchają. Yo, yo, motherfucker, pozdrawiam z Wietnamu.